Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, sondy do pomiaru detalu na tokarkach to rzadkość. No ale <laughs> nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował jakoś tego problemu, jakoś ten problem ominąć. No i jeżeli jakoś Szyndlar chce omijać problem, to pewnie się już domyślacie, że użyjemy oczywiście makrozmiennych. Nie będzie ich dużo, nie będzie to ciężki program, natomiast pokażę Wam dzisiaj, jak mierzyć bazę nie na wiórek, tylko z automatu, na tokarkach sterowanych numerycznie. I to nie tylko Haasa, chociaż pokażemy to oczywiście na Haasie. Zapraszam do oglądania. Sonda to funkcjonalność, którą najbardziej sobie cenię ze wszystkich rzeczy chyba na frezarkach. Natomiast na tokarkach, o ile sondę do pomiaru narzędzia, to pewnie prawie wszyscy macie, o tyle sondy do pomiaru detalu, to pewnie już nie. Więc plan jest taki. Założyłem tutaj nową płyteczkę, nie wiem, czy to będzie widać, czy to się uda złapać, ale ta płyteczka jest nowa. Zrobiłem to po to, żeby potencjalnie wykryć, jeżeli ona się ukruszy. I przygotowałem sobie trzy kawałki materiału, które wsadzę teraz do wrzeciona i spróbuję pomierzyć. Zacznę od najbardziej miękkiego z nich, czyli od plastiku. Eee, tryb. Dobra. I wykorzystam sobie do tego taki w miarę prosty program. Jego zadaniem jest ustawić głębokość całkowitą pomiaru, naddatek, który będzie wykorzystany później przy bazie, po czym po wyzerowaniu zmiennej trzydziestej trzeciej, którą używam na chwilę, i zmiennej dziesięć sześćdziesiąt sześć, będącej obciążeniem osi Z, będę kazał mu jeździć o dyszkę w minus i dodawać do licznika zero jeden tak długo, jak albo nie przekroczę licznika, co oznacza, że na tych dziesięciu milimetrach nie znalazłem materiału, albo obciążenie osi Z nie przekroczy piętnastu procent. Jeżeli natomiast to wystąpi, to jako bazę w G pięćdziesiąt cztery wpiszę obecną pozycję maszynową minus offset obecnego narzędzia i odejmę od tego wszystkiego nadatek na planowanie, po czym zakończę program. Program wydaje się być prosty i trywialny, nie spodziewam się problemu, no ale cóż, jak zawsze zobaczymy. Dzisiaj wyjątkowo pracuję przy otwartych drzwiach, zwykle do tego nie zachęcam, natomiast na potrzeby kręcenia materiału tak będzie po prostu dużo, dużo, dużo łatwiej. Zjedźmy sobie. Dojedźmy sobie. Ustawiłem się kawałek przed materiałem. Mam przygotowany mój program. Zielony i ogień.
Ok, program się zakończył. Na naszym materiale widać bardzo, bardzo delikatne wgniecenie. Zobaczymy, czy uda mi się je złapać jako ostrość. Chyba nawet nie. Na białym tworzywie nawet go nie zobaczycie. Ono jest takie, takie mikro, mikro, mikro. Płytka jest cała. Natomiast ja w tej chwili stoję na współrzędnej dziesięć i pół. Dlaczego? Dlatego, że na końcu mojego programu odjechałem dziesięć, a pięć dych to jest tyle, ile naddałem sobie na planowanie. Puszczę to jeszcze raz, żebyście mogli zobaczyć, co się dzieje na ekranie pozycji i na obciążeniu osi Z. Powtórzmy sobie nasz program, tylko ja sobie troszkę bliżej podjadę. Pozycja, memory, pozycja i patrzymy, co się dzieje z obciążeniem osi Z. Awaria blokady drzwiczek. No, coś tu mi lekko przeskoczył e, zderzaczek tymczasowy. Dobra, już jesteśmy. Obciążenie wynosi dziesięć, siedem, sześć, w końcu trzynaście, siedemnaście i nagły odskok. I mamy dziesięć i pół moją bazę. Jeżeli przesunę mój detal w inne miejsce, na przykład tutaj, bardzo blisko narzędzia, to z bazy, która wynosiła sto dwadzieścia dwa siedemdziesiąt pięć, dwieście dwanaście kropka siedemdziesiąt pięć, dwieście dwanaście siedemdziesiąt pięć, puszczam program jeszcze raz, mam dwieście trzy siedemdziesiąt pięć. Badam co dychę, więc to nie jest super dokładny pomiar, ale wystarczający, żeby określić, czy baza jest złapana w dobrym miejscu, czy nie. Zmieńmy sobie materiał. Drugi stosunkowo miękki materiał, który przygotowałem, to oczywiście mosiądz. Mosiądz jest zawsze spoko. Tą stroną go sobie wrzucimy. Dojadę sobie na pozycję. Dobra, jestem na pozycji przed pomiarem. Memory, ten sam program, zielony. Pomiar mamy zakończony. Baza wynosi ileś tam, ileś tam. Natomiast sam materiał, jeżeli chodzi o mosiądz, ma już takie wyraźne, delikatne zarysowanie. Myślę, że je widzicie. Ja spróbuję zrobić na niego dużego zooma. Teraz myślę, że jest zauważalne. Natomiast biorąc pod uwagę, że chcę mieć naddatek pięć dych przy planowaniu, to prawie na pewno okaże się, że ten ślad zostanie łatwo usunięty w trakcie obróbki. Nie spodziewałbym się tutaj problemu. Dobra. Wyjmijmy mosiądz i wrzućmy ulepszoną stal. Tutaj mamy wałek o twardości około czterdziestu herców, czterdziestu do czterdziestu pięciu. Dojedźmy sobie blisko wałeczka i zobaczmy, co się stanie. Memory, Work Navigator zielony. Ja Wam pokażę teraz dokładnie, jak wygląda dojazd. Nawet go zoomujemy. Mam nadzieję, że się uda. Ogień. Dojechał i zmierzył. Odsuńmy się narzędziem.
Na materiale widać taki mikrośladzik. Tak, myślę, że go ładnie widać, o tutaj, przy moim paluchu. Natomiast na narzędziu, znajdźmy narzędzie, na narzędziu w dalszym ciągu bez żadnego, no chodź tu, bez żadnego wykruszenia. To jest tylko ślad, że dotknęło, natomiast on pod paznokciem jest w ogóle niewyczuwalny, więc wykruszenie nie nastąpiło. Dzięki ślicznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Wiecie już, jak wykorzystać narzędzie jako sondę w zecie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też tak sprawdzić sobie średnicę wałka, albo żeby zrobić z tego bardziej zaawansowany cykl, na przykład zjeżdżający w pewnym punkcie i patrzący, czy przypadkiem nie ma tam materiału, bo jeżeli jest, to znaczy, że jest za bardzo wysunięty i może być dzwon, a później dojeżdżający w zecie i sprawdzający, czy w zecie materiał jest w odpowiednim miejscu i też badający, czy detal, który został założony przez operatora, jest założony poprawnie, albo przez robota. Generalnie może być to kolejny sposób na sprawdzenie tego, czy mam poprawnie założoną obróbkę i czy wciśnięcie zielonego nie spowoduje jakiejś głupiej kolizji. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, malujcie to dole w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku już za tydzień.